Dzień dobry. Witam serdecznie w następnym odcinku na naszym kanale o pojazdach dostępnych w naszym salonie. Ja nazywam się Iza Kraszewska i chciałam przedstawić Państwu markę PÖSSL i model Campster 180. Zapraszam. Jeżeli chodzi o markę PÖSSL i model Campster, jest to konkurencja do samochodu Volkswagen California. Różnice pomiędzy tymi dwoma modelami, trzy najważniejsze różnice, to po pierwsze drzwi, które w przypadku Campstera otwierają się zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Dodatkowo jest wyjmowany moduł kuchenny, o którym opowiem później. I co najważniejsze, cena. Niższa cena. Campster jest samochodem wielofunkcyjnym. Może spełniać funkcję samochodu osobowego, w którym spokojnie mogą podróżować 4 osoby. Następnie wyjmując tylny rząd, o którym też pokażę, może służyć jako samochód do przewożenia większych rzeczy. I najważniejsza funkcja to funkcja kampera, w którym przyjemnie i komfortowo mogą podróżować dwie, a nawet 4 osoby na krótsze lub dłuższe dystanse. Zapraszam serdecznie na tył pojazdu. Jeżeli chodzi o bagażnik, jest on bardzo pojemny. Dodatkowo z tyłu znajdują się wyloty ciepłego powietrza, jak i szafki do przechowywania rzeczy. Jeżeli chodzi o fotele, tak jak wspominałam wcześniej, można je całkowicie wyjąć, przez co cała powierzchnia, jeżeli chodzi o bagażnik, się zwiększa i można przewozić większe rzeczy. Lewa strona pojazdu to jest gniazdko zewnętrzne do podłączenia kampera do prądu oraz wlew do tankowania paliwa. Pojazd jest na 17-calowych felgach aluminiowych. Dodatkowo w kołach są czujniki ciśnienia w oponach. Szyby z tyłu kampera są przyciemniane, dzięki czemu jest intymnie i komfortowo w środku. Zapraszam serdecznie do środka. Pojazd jest na podwoziu Peugeota z silnikiem 2.2, 177 koni mechanicznych z automatyczną skrzynią biegów. Dodatkowa funkcja, która jest w tym akurat pojeździe, czyli to jest jako opcja, jest Grip Control. Jest to funkcja, która nie jest napędem 4x4, natomiast wspomaga jazdę podczas różnych warunków, jeżeli chodzi o trasę.
Przycisk, jeżeli chodzi o grip control, znajduje się z lewej strony kierownicy i można napęd dostosować do na przykład tryb śnieg, tryb błoto, tryb piasek. Dzięki czemu łatwiej jest prowadzić campervana. Pojazd posiada automatyczną dwustrefową klimatyzację, duży wyświetlacz, jeżeli chodzi o radio lub ustawianie różnego rodzaju funkcji, automatyczne szyby z przodu, składane lusterka, czujnik martwego pola w lusterkach i dodatkowo podgrzewane fotele. Zarówno fotel kierowcy, jak i pasażera są fotelami obrotowymi, co ułatwia zintegrowanie tutaj z resztą salonu i na przykład jedzenie razem posiłków. Jeżeli chodzi o stolik, stolik jest składany, zdejmowany i wyjmowany. Jest to dosyć proste, bo to są dwa przyciski i tak naprawdę złożenie nogi i stolik mamy wyjęty. Następnie w salonie mamy zlew oraz kuchenkę gazową. Jeżeli chodzi o zlew, to pod zlewem znajdują się dwa baniaki 10-litrowe, zarówno na czystą, jak i szarą wodę. Następnie znajduje się pomieszczenie na butlę gazową oraz szuflada, na przykład na sztućce. Dodatkowo w salonie znajduje się też mała lodówka, na przykład na napoje. W salonie znajduje się również panel, jeżeli chodzi o obsługę, akumulator, światło, wodę i włączenie lodówki. Znajduje się klimatyzacja oraz ogrzewanie Webasto, z którego dzisiaj skorzystaliśmy. Jeżeli chodzi o gniazdka, to gniazdka 230 znajdują się w dwóch miejscach. Pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o gniazdko 230 V, to jest przy lodówce. Drugie gniazdko 230 jest w bagażniku. Dodatkowo znajdują się gniazda USB, które znajduje się w lampce i w kabinie kierowcy. W Campsterze mamy 4 miejsca, jeżeli chodzi o spanie. Pierwsze to jest rozkładane fotele i zaraz pokażę. Drugie jest rozkładany dach, który też Państwu pokażę. W pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o fotele, po rozłożeniu foteli pod spodem znajdują się dwie poduszki, które umieszczamy w jednym i w drugim miejscu. O. Myślę, że mężczyzna sobie bardziej poradzi, szybciej. Pod spodem mamy nóżkę, którą blokujemy i tak też robimy z drugą kanapą. Dzięki czemu tworzy nam się duże i komfortowe łóżko do spania. W podnoszonym dachu mogą spokojnie spać dwie osoby. Dodatkowo mamy zasuwane, zamykane okna. Tutaj możemy je zasunąć, żeby było cieplej lub odsłonić, żeby ewentualnie wpływało powietrze. Możemy całkowicie otworzyć dach, czyli żeby go podnieść do góry. Łóżko w dachu jest bardzo komfortowe i spokojnie wyśpią się tutaj dwie osoby, a może nawet trójka dzieci. Chociaż nie, dwie osoby. Tak jak wspominałam, samochód jest otwierany zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Moduł kuchenny jest wyjmowany. Z tej strony mamy dostęp też do baniaków z wodą i co najważniejsze, z tej strony możemy włożyć butlę gazową. Natomiast tak jak wspominałam, całość tego modułu możemy wyciągnąć, postawić z boku i rozkoszować się większą ilością miejsca w środku. Żeby zobaczyć ten model i zobaczyć też inne nasze modele, serdecznie zapraszam do naszego salonu Mobitech Caravan Center w Ożarowie Mazowieckim przy ulicy Poznańskiej 164. Zachęcam też do subskrybowania naszego kanału. Nie ominą Cię takie filmiki. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.